Macie trochę odsunę. Yy, witam w kolejnym filmie. Yy, Widzka Marlena proponowała szarlotkę, także w ramach tej takiej często ostatnio realizowanej serii yy, trójkowej yy, proponuję trzy faktycznie jakieś ujęcia, ale niekoniecznie szarlotki, tylko że ciężko mi jest wybrać trzy szarlotki, które szczególnie, szczególnie, szczególnie lubię. Wybiorę też, zrobię to troszeczkę inaczej. Trochę inaczej ten filmik ugryzę, ten temat. Trzy intrygujące ujęcia jabłka. Dlatego, że tak naprawdę, jeżeli mam być szczera, to taką moją najukochańszą szarlotką jest niszowa szarlotka marki Ebody Noix d'Orient. I, I tyle, kropka. W sensie żadna inna szarlotka nie urzekła mnie na tyle, żeby pobić ten zapach. I to jest taki mój numer jeden, numer jeden. Oczywiście bardzo lubię Dolce Elisir, które mam z El Erbolario. To jest taki klimat trochę jak Ambre chyba na Nargil, Hermé. Generalnie taki szarlotkowy, ciepły klimat. Numer dwa wybrałabym cudowny kwiat jabłoni, czyli Apple Blossom marki Demeter. I to jest właśnie bardzo szokujące, ponieważ marka Demeter, poznałam bardzo dużo zapachów i niestety dużo takich wtiop zapachowych. Natomiast Apple Blossom jest naprawdę bardzo udany. Jest to przepiękny taki właśnie drzewno-owocowy, w sensie takiego zapach takich kwiatów owocowych, takiego właśnie mm, ogródka, e, gdzie mamy właśnie takie drzewo, jabłoń, po prostu jabłoń, jabłka, kwiat jabłoni, przepiękny zapach, e, który gdzieś tam w, że powiem, w czeluściach mojej szafy gdzieś mam w małej ilości, w małym flakoniku. Niestety e, musiałabym go namierzyć, byłby fenomenalny na wiosnę. Trzeci motyw jabłka, które chcę tutaj szczególnie wyróżnić, będzie to pewnie duże zaskoczenie, bo jest to marka, która jest marką zagadką, to trafione, to nietrafione. To jest marka włoska, taka naturalna, Framont, Framont chyba tak. I to jest zielone jabłko z ambrą. Zapach mi się podoba, dlatego że jabłko w nim jest kompletnie inne od przeróżnych ujęć jabłka w perfumach. Nie przypomina żadnego innego jabłka i przez tą taką swoją inność wskakuje u mnie w taką oto e, trójcę. Dawajcie znać, jak to u Was jest z jabłkiem, czy bardziej jabłko owoc, czy bardziej jabłko e, kwiat jabłoni, czy właśnie bardziej takie gourmand klimaty, czy szarlotka. Jeżeli szarlotka, to który klimat najbardziej? Ja lubię najbardziej Ebodę, dlatego że tam jest taka szarlotka e, nieosłodzona mocno. Ona jest taka przełamana, przebrudzona, drzewna, e, bardzo intrygująca i na mojej skórze e, Sensuous Noir, Estée Lauder to już jest unikatem, potrafił się tak układać i to było dosyć szokujące, jak w pewnym momencie zauważyłam, że niektóre ukazania na mojej skórze owego zapachu Estée Lauder tak właśnie yy, wybrzmiewały.
Ale mimo wszystko Estée Lauder już nie mam, a Ebody ze mną y, zostało. Z marki Ebody poznałam różne zapachy, natomiast z tych wszystkich, które ja poznałam, poznałam ich, wydaje mi się, że około czterech, to ten najbardziej mi się najbardziej mi zapadł w pamięć i najbardziej polubiłam i jest przepiękny na jesień. To jest jego czas, jesień, na taką właśnie drzewno-dymną yy, szarlotkę. Także to tyle, co chciałam powiedzieć i do usłyszenia i zapraszam na kolejny filmik i można oczywiście proponować, e, jakie kolejne motywy, motywy, tematy, zagadnienia chcecie do realizacji w ramach serii trójkowej. W ogóle obiecuję, że w końcu postaram się jak najczęściej realizować serię komentarz widza oraz poszukiwania perfumowe widzów. I jeszcze już niektóre odcinki, może nie, nie jeszcze, tylko wciąż niektóre odcinki mam nagrane i nieopisane. Także muszę wstawić, ponieważ jest druga część zapachy dla nastolatek, są zapachy dla nastolatków i coś tam jeszcze jest. Na pewno mam nagrane i jeszcze nie wstawiłam, co dla miłośnika Kenzo Tigre. Także to tyle, co chciałam powiedzieć. Z obiecanych filmików a propos poszukiwania perfumowych widzów obiecałam widzce mm, klimat liliowy. Pytała właśnie taką lilię bardzo chłodną, mokrą. Było też y, dopytywanie o kwiaty ogródkowe. Generalnie te motywy, te omówienia różne y, można już sobie odszukać na kanale, natomiast czasami ktoś y, tak doprecyzowuje swoje poszukiwania, że postanawiam dograć coś właśnie w ramach serii poszukiwania perfumowych widzów. Czyli czasami po prostu podlinkowuję, czasami dogrywam, dlatego że lilia lilią, ale jak ktoś bardzo ukierunkowany, ukierunkowanie to określa, to wówczas taki filmik ogólny może nie do końca być pasującym, bo na przykład porusza zbyt dużo różnych ujęć yy, owej lilii. W ogóle wczoraj wieczorem miałam w użyciu przepiękną, esencjonalną, słodkawą, kiedyś miałam wrażenie bardziej perfumeryjną, to zrobiłam bardziej tak upojnie, yy, lilię marki Guerlain. Pewnie yy, dużo osób yy, pokojarzy, cóż to za lilia. Aktualnie unikat. Także dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Celowo się tak zbliżam, bo będę sprawdzała różne kadry, czy ja przy takim zbliżeniu jestem ucięta. Wydaje mi się, że w kadrze poziomym nie. Także dziękuję, kończę.